Niezwykła historia niezwykłych ludzi. Motorem z Litwy do Chin. Wsiąść na motor, rower, samochód, może nawet samolot. Zapomnieć o problemach i jechać daleko, daleko. Czy mieliście taki pomysł? I co z nim zrobiliście? Odłożyliście na przyszłość, czy jednak daliście się ponieść szaleństwu i pomysłowi podróży w nieznane? Tak jak to zrobiła Halina Korolec-Bujakowska i jej mąż Stach. Podróż zajęła im 3 lata i skończyła się w Szanghaju. Nie namawiam was oczywiście, żeby wszystko rzucić i jechać motorem czy hulajnogą do Chin, ale chociażby być może w Bieszczady, do Zakopanego czy do Druskiennik, to wydaje się dobrym pomysłem. Tak na marginesie, właśnie z Druskiennik pochodziła Halina i Stach. W 1934 roku Stanisław Bujakowski kupuje brytyjski motocykl BSA z dwucylindrowym silnikiem o mocy 10 koni mechanicznych. Na zamówienie małżeństwa z boku maszyny zostaje doczepiony kosz, w którym przez wszystkie te tysiące kilometrów wkrótce będzie podróżowała Halina. W wielką podróż wyruszają 23 sierpnia 1934 roku. Zamierzają dojechać tak daleko, jak tylko to będzie możliwe. Najlepiej oczywiście do Szanghaju, tak jak to założyli z samego początku. W kieszeniach mają niecałe 100 brytyjskich funtów, czyli to samo co nic w obliczu tak dalekiej i niebezpiecznej podróży. Pierwszy ich przystanek to Berlin, gdzie władzę dopiero co przejęli naziści. Następnie, jak pisze sama Halina, roześmiane Czechy. Dalej są poukładana Austria, tonąca w błocie Jugosławia, Bułgaria i Turcja. Turcja nie była wówczas taka miła i puszysta, nie jeździło się tam na wczasy. Pogranicznicy przetrząsali wszystkie bagaże Bujakowskich. Małżeństwo podróżników ugrzęzło w Persji, którą dzisiaj znamy jako Iran. Brak pieniędzy na podróż. Na pustyniach sąsiedniego Pakistanu jest mega powódź. Jednak co robić, nie? Co robić, co robić? Nie mają pieniędzy, nie mogą zbyt wiele czekać. Postanawiają, że jednak pojadą. Przez kilka kolejnych dni motocykl przedziera się przez błoto i klucze wśród rozlewisk. Ostatni etap podróżnicy zmuszeni są przebyć po kolejowym nasypie. Od pewnego momentu również zmuszeni są pchać motocykl, bo kończy im się benzyna. Z kolei stacji paliwowych wówczas nie było zbyt wiele. W Indiach biorą udział w spotkaniu z Rabindranathem Tagore, poetą i laureatem literackiej Nagrody Nobla. Gdy byli w Indiach, umiera również Piłsudski. Przez kilka dni znowu czekają na pieniężny przekaz, który pozwoliłby im ruszyć w dalszą drogę. Na koniec Halina przyznaje, nie chcę o Indiach pisać źle, ale trudno mi pisać dobrze. Z kolei czy wy byliście w Indiach i jeżeli tak, to jaka jest wasza opinia o tym kraju? Po Indiach przychodzi czas na Birmę i kolejne kłopoty. Tysiące kilometrów po bezdrożach sprawiają, że w motorze rozsypuje się łożysko. Bam, i go nie ma. Najzwyklej. Tej usterki Stach z kolei nie jest już w stanie usunąć od ręki. Czekają, aż pocztą nadejdzie część na wymianę. Bujakowscy zamieszkają w dżungli. W pewnym momencie adoptują również niedźwiadka. I poniekąd raczej z pieniędzami im się nie przelewa, w dużej mierze żywią się też darami dżungli.
Sama Halina w Birmie powie miejscowemu dziennikarzowi: palę cygara, pluję, jadę wciąż przed siebie, dokąd droga i oczy poniosą. Niezłe zajęcie, czyż nie? Tymczasem motocykl podróżników ostatecznie się rozsypuje. Ostatni etap wyprawy pokonują na pokładzie statku, wyczerpani i trawieni chorobami, aż wreszcie docierają do Szanghaju. Wkrótce Halina koleją transsyberyjską jedzie do Moskwy, by stamtąd wrócić do rodzimych Druskiennik. Stach postanawia zostać w Chinach i relacjonować wojnę przeciwko Japonii. Do Polski Stach ostatecznie wyrusza dopiero w 1938 roku na wieść o tym, że Halina rodzi mu syna. Chłopak dostaje imię Jarema. Kiedy wybucha II wojna światowa, małżeństwo zostaje ponownie rozdzielone. Halina spędza okupację w rodzimych Druskiennikach, a Stacha los rzuca do Afryki, gdzie służy w alianckim lotnictwie. Lata z dostawami dla armii. W 1945 roku, ściśle mówiąc po 1945 roku, osiada w Indiach. Wraz z kolegami zakłada lotniczą firmę transportową. Wkrótce dołączają do niego Halina i Jarema. I wcale się nie dziwię, nie? Litwa została okupowana przez Związek Sowiecki, stała się komunistyczna, Polska zresztą również, majątku już nie było. A niebezpieczeństwo tego, że zostaną zrepresjonowani, czy też uwięzieni, być może nawet rozstrzelani, było prawdopodobnie bardzo wysokie. Kilkanaście lat później chłopak przejdzie do historii jako pierwszy reprezentant Indii na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Uprawia narciarstwo alpejskie. Pod koniec życia małżeństwo przeżywa kolejną rozłąkę. Halina z synem wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, gdzie ostatecznie umiera w 1971 roku. Z kolei Stach do końca życia mieszka w Indiach. I to już jest koniec naszej historii o niezwykłych ludziach i ich niezwykłej podróży motorem do Szanghaju, do Chin.